No cześć, Sławek.
Co ty, kolo? Noworodek? Nie kupca się bity frajerom.
Że co?
Świeżak.
Ty. Sprzedałeś kogoś?
Nie.
To czemu się kurwa zająknąłeś?
Białko, bibuła. Kwit!
Papier, za co cię tu posadzili.
148 z jedynką.
Zajebałeś kogoś.
Będziesz miał pomoc z wolności? No kto cię będzie odwiedzać?
Dziewczyna.
Kurwa, pa! Zapomnij o tobie.
Zapomnij.
Zawsze zapominają.
Pierdolnij sobie na kojo. Tutaj, proszę bardzo. Tylko uważaj, ostatnio gościu tu wywalił kitę. Koruchy, kurwa, pa!